Siema widzowie, ja jestem Famol, a to jest Fortnite i będziemy sobie grali w oddziały z zwycięzcami na Top Model, bo sobie potem nie po, za odcinkiem zrobiłem Top Model.
Leciałem.
Elo.
Hej.
Hejo.
Jak wiecie widzowie, mogliście zobaczyć, że Lena sobie dostała ode mnie O L G skina. Ja też mam O L G skina. Więc będziemy samymi skinami O L G mi grać. Na przykład Lynx to jest O L G skin. Miłośniak jest O L G skinem i Skrytobójczyni jest według mnie O L G skinem. Więc sobie teraz wylądujemy tutaj. I teraz widzowie będę wycinał takie trochę nudne momenty. Akurat kiedy się nie bijemy z kimś. Tylko będą momenty, w którym się z kimś bijemy na przykład, nie? Żeby jakoś nie przedłużać, bo ostatnio jak zrobię odcinek jak odblokować fundamento, to trochę mało osób to oglądało.
Jestem fundamentem.
Więc no to trochę taka lipa.
I ta cisza.
Dobra, zabijam go.
Chłop mi bije, no. Znaczy nie bije, no chłopa.
A ja potrzebuję jego akacza.
O, wróciłam.
Jaki przydałby mi się ten.
Zastopowałeś już, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie.
Zastopuj na chwilę.
Mówiłem, że nagrywam.
No dobra.
Niestety.
Alice, możemy sobie dać słówko na chwilę?
Dobra, gdzie jest fundament?
Ala. Ala! Ja nie, to
Gdzie jest ten fundament?
Dostało chyba ją. Pizza.
Dobra.
Czy nie?
No raczej, dobra, jest fundament.
Idealnie. Kawałek.
Gówno Gedon.
Armagedon.
Dobra, chodźcie, bo tu typa mam.
To nie jest typ.
Dobra, strzelam w niego.
Pal się.
Zawsze musi przyjść ten
No uważaj, on wali mocno.
No dobra.
Dobra. Dobra, tylko tego N P C-ta wybiję. Agresywnego.
A ty
Tu jest jakiś bot.
Uważaj, uważajcie na niego.
To jest Aggressive Kid, pomocy, ja się biję z tym Aggressive Kidem.
Zabiłam, leży.
Aggressive Kidem.
Dobra, muszę się wyleczyć.
Moje!
Kolejny leży, o mój Boże.
<laughs>
To mi ci jakiś pomaga. Uważaj, on strzela w ciebie, Alice.
Uważaj, Ali.
Kurde, telefon.
Zostaw ten telefon. Zastopowy, a nie.
Da, zabity. Ja idę po ammo, moi drodzy.
Alice, możemy iść, iść na słówko na kamery.
W sumie nie mam jeszcze dużo maców, żeby się bić z chłopami. Aha, że musiałem się ześlizgnąć X D. To jest salon, bo nie ma w ogóle tego mikro.
No bo oni gadają teraz. A chyba.
Jesteśmy.
Już nie gadamy, bo tu nie ma oczy.
Dobra. Macie kawa jakby co.
Mi się przyda.
Mi też.
Przecież ty masz, a ty jeszcze, a no nieważne. Ale tak miałeś.
Co?
No ale miałaś, to o co ci chodzi.
Miałem, bo pizzę zażarłem. Ja muszę chipsa wziąć. Puściłem temu zalew.
Dobra, jest skrzynia. To git.
To wygrywamy to, tak?
Mhm.
Tak.
Jak nie wygramy?
Wierzę w nas. Uda się.
Ja bym powiedział co, ale lepiej nie.
Jesteśmy najlepsi.
Tam.
Dana, ty wiesz co, o co chodzi. Chyba.
Proszę, nie podpalaj wszystkiego.
Dalej idzie, to dalej idzie na żywo?
Da, idziemy na Daily Bugle.
Podpalanie!
Nie podpalaj.
Tak, podpalanie.
No, jak wszystkie domy żeś podpalał przedtem, w którym byłam.
No. Ala mnie nosiła i gadała, że mnie odda cyganom. Mhm.
No jak to jak byłeś mały, Ania.
No, ile lat? Może pięć.
Teraz to bym cię nie podniosła, jesteś za gruby.
Podniosłabyś mnie.
Tak? No nie.
Za gruby. Dorota mi ostatnio powiedziała, że mi się zgrubło.
Aha.
Tak, dobrze. Dobra, słyszę.
Dobra. No to lecimy na Daily Bugle. Na najfajniejszą miejscówkę.
Git. No bo nie ma.
Głowa! Chodź tu, panie goblinie.
Where?
Kurde, chłop robi goblin challenge.
No gdzie ty jesteś? Czemu Goblin Challenge?
Czyli, że rzuca granatami jak goblin.
A może po prostu lubi rzucać granatami.
Hej, chodźcie, bo mam towarzystwo. Sam typa nie zabije.
Dobrze.
Dokąd to chłop leci?
Dasz sobie radę. Może. No, widzisz.
Ja podjeżdżam go.
A to nie on. To nie ty, ale dostaliśmy złoto. Nie ma tu
Wszyscy gracze dostali złoto.
Jeju, nie ma tu Spidermana.
Nie zgadnę, kto podpalił to drzewo.
Pali się.
Nie ja.
No nie, to nie ty w ogóle.
No.
Ja, ja.
Coś tam ucieka.
Jeden ucieka.
Spiderki mu zerwałem. Chłop się usmażył.
Na piochy już się ubiera.
Dobra, typów mam.
Mam trzy. Tylko
Kolejny?
No za biało.
Chłop spami.
Nie
Niestety.
No kurde, musiał uciekać.
A ja idę szybko po jego lód.
No wszyscy tu uciekają. Teamy jakieś uciekające.
Zaraz pomogę ci.
Trzeba mu od dołu spamić może. Od dołu jest.
O, do dołu, no.
Zabity. Ej, shotgun dajcie.
O, ale to ta karetka.
Typy się odradzają.
A, no, no to fajnie, to po ciebie. Faktycznie.
No, teraz
Ale oni będą mieli pistolet, będzie, więc łatwo z nimi będzie.
chwilą była po ciebie, teraz po mnie. No. Za chwilę po Lenę i Famola też przyjedzie.
Teraz kopiemy te przeciwnikowi tyłek. Wjeżdżam buta prosto w ryja. Gdzie jest typo?
Dawać te bety. Spidermana mu wywalił, bierę. Dobra, i uciekam.
Dobra. Pokonany.
Zarąbałem Spidermana i lecę.
O, mam to.
Zbieram kiece i lecę.
Cholera, nie wyliczyłem się chyba.
Zabieram.
Leżą.
Jak to było? Chyba pociągam kiece i lecę? Nie wiem. Nie pamiętam.
Wjeżdżam buta prosto w ryja.
Zabijam piesy i lecę.
A zawijam też może być.
Na bandaże niech będą.
Ała! Ała! Ała!
Idę.
Ała! Chłopy z aimbotem! Pomocy!
A to ktoś leci.
Osiem, sześć, cztery, dwa, jeden!
pięćdziesiąt typów wylądowało.
Ale serio.
No ja mityk, mój mityk.
O kurde.
Jazda, mój mityk ma być.
No chłop z każdej strony, oni mnie z każdej strony biorą. Jak mam grać? No ja nie rozumiem, co się odwala. Lena nie żyje, ja nie żyję, Salon nie żyje.
Ala żyje.
Oczywiście Alice musi odwalić wszystko.
Ale ona nic nie zrobiła.
No właśnie. Jak to nic nie zrobiła?
A, a w taki sposób.
No.
No niestety. Ale może w następnej grze się uda, moi drodzy.
O, też mam tego.
No nie przytuli, nie
Nie wiem.
Dobra, na Daily Bugle lecimy.
przytuli, bo tylko ją.
Ale tam może sporo graczy polecieć.
Nie, chyba nikt nie leci. Famol, jak oceniasz nowy sezon?
Tak. No według mnie sezon jest marzeniem każdego gracza, więc... Ale sezon jest taki jakby osiem na dziesięć, powiem.
Czy to prawda, że następny sezon może być Energylandią?
No właśnie, widzowie, bo jakbyście nie chcieli, widzowie, to ja napisałem do Epic Games, żeby dodali Energylandię w następnym sezonie.
Tak.
Ale Epic Games mi napisał, że...
Łe.
że może być to nierealne dodać Energylandię do Fortnite. Ale jak Epic Games nie będzie miało żadnego pomysłu, to może mi jeszcze napiszą coś do, na temat tego, co im napisałem.
Ja też się, ja się i dzi-, dzisiaj ich na, na, zapytałem, czy by mogli dodać icon ten, to mi odpisali.
Co ci napisali? Dobra, ale nie rzucaj spleszy, nie warto rzucać, dlatego że mam tą beczkę, co leczy.
Napisali, że nie zapytania, bo nie, chyba się nie umieli rozpisać.
Patrz, patrz, co mam, ale nie wiem. Skrzynkę znalazłam.
X D.
Lena, ona ma fajną broń.
To malowanie broni strasznie pasuje do Aksa.
O, czarne po prostu?
Czy mi się zdaje, czy jesteśmy sami na tym Daily Bugle?
Jesteśmy sami na tym świecie.
Sami.
Samuel mi wysłał takiego O L G skina, jakbyście nie dzieli. Teraz wskakuję do windy. Oczywiście nie dostanę damage'a z takiej wyspy.
To nie ma Spidermana y, na Daily Bugle.
Spider-Man jest takim spoconym skinem trochę według mnie.
Ten Spider-Man z tą jego twarzą jest stworzony, ten był tam wiesz, w sklepie
Bo też jest drugi Spider-Man taki, co może maskę zdejmować i zakładać.
Tom Hold.
Ten drugi lepszy.
Pan się powiedział, że Peter Parker się nazywa Tom.
Tom Hold jest Peter Parker, no Tom Holt.
Tam.
Tom Holt. W jakimś tam filmie się nazywał Nathan, Nathan coś tam.
Wow.
Elena...
Ale oglądamy Tom Holda.
Tam zacięło. E.
Elena, gdzie jesteś?
A dołączył.
O.
Te chłopy tam klombo biją. Napij Arnolda. Zaraz ruszamy na typów.
Famol.
Kurde, wszędzie takie pompy. Te pomagierzy urojonego reżimu biją klombo. Widzowie, patrzcie!
Nie.
Urojony reżim kontra klombo.
Klombo tylko szczerbatek.
Ponoć to jest ci... To jest nowy strój urojonego reżimu, o którym
Amiga, a Ala pyta, Amiga
Szczerbatek
Ernest mówił.
dał, Amiga dał,
gdzieś.
Widzowie, patrzcie! Urojony reżim kontra klombo.
Amiga dał, Amiga dał.
Dobra, tego mogę dobić, bo i tak jest dead. Będzie srał, a nie.
Nie.
No mi akurat.
Zejdźcie mu z drogi. Rzućcie mu klombowca czy coś.
Nie mamy.
O, dzieci.
Uciekać.
Ja się boję. A tam przecież leży.
Patrz.
Kurde, chciałem.
A owoce jak mu damy, to wszystko będzie dobrze.
Bobo.
Tak, uspokoi się Menda.
Dam mu, dam mu jabłko.
Bobo.
Jabłuszko zjesz. Wyjdź.
On nie zauważył.
Nie, czemu mnie?
On nie stracha go klombowo.
Au!
To uspokoi się.
O, Bobo się uspokoiło.
O, a
Eee, ja chcę na Bobo.
Dobra, widzowie, przedstawiam wam klombo.
jaki słodziak. Szczerbatek numer milion.
Odkurzacz normalnie. Ja też, widzowie, tak zjadam pizzę.
Otwórz. Haha.
Ala gada, że on runek zjada.
I co wysrał? Fioletowa snajpa.
To jeszcze Szczerbatek pięćdziesiąt.
Polubił nas.
Ja podeptał mnie
Ja z nim
Lena i
prawie.
odjeżdżam.
Alice macie po potce, tylko szybko, żeby tamten wam nie zjadł. Lena, bierz owoce.
Ten zrzut jest blisko nas.
Już idę.
Broń.
No, w sumie idę po tego żółtego.
Ale nie dawaj Lena mu kewa, bo to nam się przyda do walki.
No.
Dobra, co wypluł?
Co wypłyłeś?
Krzaczki je też.
Dobra, ja lecę na zrzut.
Widzę.
Same, ale tu nie tyle.
Wielkaśny.
Tu nikogo nie ma w ogóle, więc...
Typów w ogóle nigdzie nie ma.
O, super.
Nie.
Dajesz, Szczerbatek, tańczysz.
Szczerbatek, ja idę zobaczyć się.
Czy on drzewo właśnie zjadł?
Ponoć ja sobie miałem skina
<laughs>
Ale on nawet...
Axo i nazywałem siebie Szczerbatek.
On nawet...
Kiedy on drzewa je?
On nawet dom zjada.
No ja to... No, ale to się nie
Dobra, pokażę wam, widzowie, taki trik. No, że można samochodem, to, takim pojazdowym emotką polecieć w powietrze.
Tak.
Tylko trzeba wejść i...
Nie da się. Trzeba dać.
Coś spieprzyłem. Typy!
Strzelają.
Strzelają.
Ej.
Ale oni klombo zdenerwują.
Ja nie mam karabinu, żeby się bić.
A ja na nim siedzę.
Co zrobili?
Trzeba skolapsować.
Nie, nie klapsuj, nie klapsuj, nie klapsuj!
To nie byłam ja, ale dobra.
To stop klap.
Ja nie mam shotguna się bić, ale git.
Dawaj te klombowe.
Ja jestem bezpieczna.
No nie, tylko nie ten shotgun, no.
Czy ja się leczę, a ten używa te y, splesze z Ali.
X D.
No i... Ale się leczyłeś przecież.
Nie,
A ja jeszcze na Klombo.
X D.
Co on zje?
nie wiadomo. On wszystko może zjeść.
On właśnie, on wszystko.
On jest wszystko jadalny.
Wszystko żerne. On jest wszystko żerny. Dosłownie.
Kurde, za wcześnie.
<laughs> Jak to wygląda?
Ja sobie idę.
Patrzcie, let's go! Autem lecę w powietrzu.
Och, tak. Gdzie?
Tam.
Gdzie?
Samochodem powiedziałem, <laughs> poleciałem w powietrzu.
Gdzie?
Potwierdzam, widziałam.
Mhm.
Ale się obrócił.
To pana to.
No, nie.
Impreza na Klombo.
Kurde, za późno. Dobra. Te typy w klombo strzelają.
A!
A!
Ja mam ten! No chyba żarty.
Oj!
Znerwili go.
Klombo! Klombo.
Znerwili go.
Klombo, to nie.
Jak mogli? Skąd?
Jak mogli na Klombo?
Jak gdzieś strzelają.
Z trawy, w trawie się chłop kampi.
Tam jest typo.
Nie, tam byli na górze. Ja im dam zupę.
Jest.
Nie zrobisz mi tego.
Leży jeden.
Leży.
Cholera, gównem we mnie strzela.
Klombus! Opis. Ale tu trzeba... Nie, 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 nie.
Zaraz zabity.
Ten Spiderman poszedł.
No.
Masz coś, amunicję do tego?
Zaraz do strefy lecimy.
Do granatnika?
A ktoś pomoże mi może?
Uspokój się.
Chyba nie.
Ja idę.
Chyba, ale na nie jest przy tobie?
Nie.
Nie jestem.
No ale przecież mówi, że idzie.
O kurde. Chłop mnie zabił ostatnio, się, gdy się kampiłem.
Ile autem tam zrobili?
Z kilofa go zabiłem.
No, no.
Bartek? Jak to był Bartek?
Jak?
Jaki Bartek?
Dziękuję wam za pomoc.
No Wrona.
Ua!
To nie był on.
Jestem tu.
Lecę.
Jesteście fajnym składem.
Dziękuję.
Bardzo pomocnym.
Dziękuję.
Chodź.
To są komplementy.
Ja pomagam.
Mhm. Przynajmniej Lena.
No przecież lecę.
Teraz. Jak powiedziałam, że pomocy potrzebuję, to nikt.
No bo Lena do ciebie przyszła.
Dobra, lecę po Alice.
Mówiła Lena, że idzie.
Do respawna szybko.
Mam Idę.
No te ludzie, no.
On wszystko zjada.
Dobra, respimy ją na szybciocha.
Ale chodź.
Czekaj, bo muszę...
O mój God.
X D.
Ojeju, ale hojna. Patrz co ci...
O, zakosił, ale...
<gasps> Zarąbał.
Ej, czekaj, to Klombo?
Tu masz. Było takie złote, ale zarąbał.
Ale dałem ci
Moje było to fioletowe.
A.
Nie, bo on zarąbał złote, a miało być złote.
A no dał fioletowe.
X D.
Pan dookoła latać, to bo typy strzelają.
Widzicie widzowie, nie jestem skamerem.
Jest.
Kto strzela do Klombo? Thank you.
Typo!
Skąd mamy wiedzieć, czy nie kłamiesz?
Tylko shotguna go nie porowałem, mogę spamić co najwyżej.
Zjedz go, Klombo, ciągnij go.
<laughs>
Olaf? Nie rób tak. Olaf gra takim skinem.
Ktoś tu leci, czy mi się wydaje?
Gdzie jest Olaf?
O strefę.
Tutaj żarty.
Idziemy do strefy.
Alice, masz ammo do granatnika?
Trrrr.
Mm, nie. Ja nie mam.
Wejść, jedź się autem.
Ciężko jest się.
Lena!
Kto mi Spidermany wziął?
Ile masz punktów?
Ej.
No leć!
Amor.
dwieście dziewięćdziesiąt jeden.
Moje Spidermany.
dwieście dziewięćdziesiąt. dwieście dziewięćdziesiąt jeden.
Ja nie mam ja nie mam, ja mam swoje.
A to ten typ, on żyje dalej.
Dałeś korektę?
Tak.
Dał. Wymieniamy cukier, panie Famol.
Okej.
Leczy się tu typo. I znowu nie ma nikogo tutaj. Oczywiście.
To zaraz wymieniamy.
No, no, oczywiście. Mamy teraz.
Okej, leży, nieważne.
Ilena, nie mów takich rzeczy, wymieniamy zaraz. Bo to jest głupie słuchać to na odcinku.
A?
No, to jest głupie słuchać czegoś takiego.
Ja nie powiedziałam tego. Ty to powiedziałeś.
Kto to powiedział? To Ala.
Ja nie wiem, ale ja nie wiem nawet o co chodzi.
Kurde, Lena, stój!
Ty, Famol, powiedziałeś.
Ja nie wiem, o czym wy mówicie nawet.
Jedź, jedź, jedź. Jedź, ale powoli! No jedź!
Czemu on tak jedzie?
Szybko, daj gazu!
Patrz, jak jedzie ten skin.
W ogóle dodali animację do spiderek.
No co tu się dzieje?
Lena! Mistrzu, teraz się do was nie dołączę. Jest!
To jest normalne.
Lena, daj gazu! Lena, gazu daj!
Super spiderki mi się kończą.
O, już nie mam laga.
Co
No
Już do was lecę.
ten skin robi?
już, bo miałam laga.
Typy się tam biją. Ja mam pizzę
Lena, czekaj!
Tam, bo czy ty to widzisz?
tylko jako jedzenie.
<laughs>
Co się tym
Nie.
Decyzja.
skinem dzieje?
No jedź!
Typy się wysnajpią.
Jednego powaliłam.
Zauważyłem.
Nie.
Ma koronę. Ten typ tam na dole ma, oni wszyscy chyba koronę.
Chodźcie. Chodźcie tutaj, bo tu jest typo.
Zarąbujemy. Kruk złoty!
Obite są zapewne.
O nie!
Ja.
Dobity.
Nie.
Czemu akurat ten kruk złoty musi uciekać?
No ten, co ja chciałam go zabić.
Chodź! Super, kruk złoty uciekł.
Aha, bo to jeszcze jeden jest.
Kurde, ktoś musiał mi zwykły podpalić.
Kampi tu jeden.
Nie.
Leży jeden.
Jego kolapsuje.
Ten się jeden.
Ja mam pompę, więc nie wiem, czy coś zdziałam.
No kurczę, wredna pajęczyna. Nie chcę, ja nie chcę.
Tu jest ten.
Jeszcze strefa.
Tu jest chłop gdzieś, gdzie nie wiem, gdzie jest.
Myśleć.
Ja uciekam do strefy.
No come on. Jeju, ile tu jest fajnych rzeczy. Ty, mityki, korona, mityczny ten.
Ej, bo zaraz mnie strefa zeżre.
Ja mam fajne rzeczy. Ja mam wszystkie fioletowe, złote i mityczne.
Dobra, ja uciekam stąd, bo umrę zaraz.
Mam jeszcze tylko niebieski kilo.
A oczywiście.
Zaraz wracam.
Ej, macie leczenie może? Bo mi się...
No no, ala!
Ja pier.
Ktoś cię zabił?
Te typo na lotni.
No i umarł, kurde.
Kurde. Ale chodź tu.
I zabierzesz zapewne to, co będę mieć.
Nie obchodzi mnie to.
A ty masz, to nieważne zresztą.
O.
Nie, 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 Lena!
Co jest z tym koksem nie tak? Dlaczego chłop mnie zaraz?
Nie no.
Lena, zabierz go szybko.
Pomocy. Nie, fundament lepiej koksa tu nie dawać.
Nie dacie rady.
Ale myślałem, że ciebie nie brać.
Nie.
Brać, ale koksa nie dawać.
Ale przecież nie dacie rady, poza tym nie macie nawet, nie macie nawet
No to strefa teraz po pięć bije. Ja do
No właśnie.
czym uleczyć.
strefy nie idę.
No tam było pełno koron albo kartę moją mogliście chociaż zabrać.
Ale panie, oni umrą przecież, jak tam pójdą.
Lena, masz...
Lena nie.
Lena, nie!
Poświęcę się, ja.
A co mieliśmy zrobić? Strefa challenge? A nawet nie wiem, jak się to robi. Chodź Lena, szybko, mamy...
Rybki nie wiem.
Lena, ja pier, co ty odwaliłaś?
Lena, szybko bierz! Lena, dasz radę! No, Le, teraz mamy.
Teraz umrze.
Nie no.
Czemu ją zmusiliście?
Lena, bierz kartę! Dobrze, Lena!
My jej nie spuściliśmy, ona
Uciekaj, bierz koronę!
Super, nie ma respawna nigdzie.
sama tam poszła, to przez niego. To
Harami.
Jak to nie ma?
salon, to jego wina.
Teraz pewnie będę miał cały oddział na sobie.
O nie, ona idzie, tak nie idzie. No nie, nie damy rady.
No.
Bo ty, Lena, weszłeś niepotrzebnie w strefę. No niestety, widzowie, jestem skazany sam na siebie.
No to wziął.
Ale tym razem to ja. Jezus Maria.
Ładna części Ela.
Pomóc nie można.
Ja też jestem skazana na siebie, bo pomocy nigdzie nie ma, bo wszyscy są gdzie indziej.
Lena była, Z W!
Aha, Lena była ze dwa.
To czekamy aż typo. Typo.
Ja samo.
To jest bot akurat, to jest bot, więc go zabiję na chillku widać. Sweep, sweep, kosa w łeb, stracie, bo jesteś dead. Yeah, widzowie!
Jest!
Widać, dałem sobie radę. Ale to było na tyle, moi widzowie. Udało nam się pierwszego wina zrobić, moi drodzy. Jeśli odcinek wam się podobał,
Tak.
Pierwszego.
to pamiętajcie, żeby lajkować, komentować, subskrybować, bo z-, razem zmierzamy po sto pięćdziesiąt subskryberów, a wtedy zrobię wam konkurs na prezent z Eneba. Więc trzymajcie się i cześć. Yo!